Hej, witam się z Wami na kanale tublu kropka p l. Mam dzisiaj dla Was do pokazania wyjątkowy instrument, który łączy ze sobą magię dźwięku, relaks i wyjątkowy design. A mówię tutaj o bębenku językowym tambu. Jeżeli lubicie kojące dźwięki, szukacie czegoś do relaksacji albo po prostu czegoś nowego dla Waszego dziecka, to zostańcie ze mną koniecznie do końca filmu. Będzie test, recenzja i pierwsze wrażenia. Na bębenku tambu możecie grać pałeczkami, paluszkami albo specjalnymi nakładkami na palce. Tutaj widzicie, są takie języki, które zostały przycięte w taki sposób, żeby każdy z nich generował oddzielną nutę. No i teraz skupimy się na tym, co znajdziemy w opakowaniu. Oczywiście znajdziemy sam bębenek, dwie pałeczki, jest też taka specjalna podstawka na pałeczki, no i mamy cztery nakładki na paluszki, które są generalnie dosyć małe, ale spokojnie też, na przykład ja jako dorosły też mogę je włożyć. Oczywiście włożyłam je odwrotnie, bo to chyba o to chodzi, żeby w tą stronę uderzać. No i dodatkowo jest jeszcze, słuchajcie, torba na bębenek, która jest takim długim paskiem, zamykana na zamek. Paseczek mamy regulowany. Tutaj jeszcze w środku mamy taką mniejszą torbę, do której możemy schować te wszystkie akcesoria. No i jeszcze mamy ściereczkę, którą możemy przecierać nasz bębenek. Bębenek ma fajne, matowe wykończenie, ładne kolory. Generalnie jest dosyć lekki, aczkolwiek troszkę waży, ma chyba około zero przecinek dziewięć kilograma. Jest porządnie na pewno wykonany, to widać i tutaj raczej szybko go dziecko nie zepsuje. Bębenek tambu występuje w różnych kolorach, także każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. Oczywiście podlinkujemy Wam pod filmem nasz sklep, gdzie będziecie mogli zobaczyć kolorki i ewentualnie kupić sobie tambu. No i zapomniałabym o najważniejszej rzeczy. Mamy tutaj, słuchajcie, na takim koło zeszycie nutki i są tutaj różne melodie, które będziemy mogli uczyć się grać. A oprócz tego oczywiście własne melodie można również komponować. Pokazałam Wam, jak różnie brzmi dźwięk w zależności od tego, czy użyjecie pałeczek, nakładek na paluszki, czy samych paluszków. Jak widzieliście, no, samymi palcami to już dźwięki są takie bardzo delikatne, ale dzięki temu można też to różnicować. A teraz spróbujmy zagrać jakąś melodię z naszego zeszytu z nutami. Moje pierwsze wrażenie jest bardzo pozytywne. Przede wszystkim bardzo podoba mi się właśnie design bębenka, to, że jest tak porządnie wykonany. No i oczywiście, słuchajcie, tutaj naprawdę możemy wydobywać piękne dźwięki.
Więc jest to zupełnie coś innego niż takie, wiecie, typowe cymbałki dla dzieci. To już faktycznie jest instrument po prostu i tutaj naprawdę można się fajnie pobawić. No i bardzo mi się podoba to, że możemy go zabrać ze sobą wszędzie dzięki temu pokrowcowi. Czym w ogóle jest tambu? Tambu to jest melodyczny bębenek językowy, który ma jedenaście tonów, jest stalowy. I generalnie tutaj mamy oznaczenia zgodne z pedagogiką Montessori. Są to oznaczenia kolorowe i liczbowe. I takie same oznaczenia mamy w dołączonym zeszycie z nutkami. Dzięki temu ten bębenek jest przeznaczony zarówno dla początkujących, jak i bardziej zaawansowanych muzyków. Podsumujmy sobie teraz zalety i wady bębenka tambu. Brzmienie. Głębokie, relaksujące i przyjemne dla ucha. Łatwość gry. Idealny zarówno dla dzieci, jak i dorosłych, nie wymaga specjalnych umiejętności muzycznych. Jakość wykonania. Solidny, elegancki design, dobrze dobrany materiał. Uniwersalny. Świetny do relaksacji, medytacji, muzykoterapii, ale też po prostu jako ciekawy instrument do zabawy. Przejdźmy teraz do wad. No, zastanawiałam się nad tym, jedną z wad na pewno jest cena, ponieważ bębenek kosztuje ponad trzysta złotych, co już jest konkretnym prezentem. No natomiast za tą ceną przemawia jakość, tak jak mieliście okazję zobaczyć. Dźwięki są piękne, bębenek jest solidnie wykonany, więc no decyzja oczywiście należy tutaj do Was. A drugą wadą, jak dla mnie, no bo też jestem rodzicem, no to na pewno jest jednak hałas, mimo że dźwięki instrumentu są bardzo przyjemne, no to wiadomo, jak my rodzice po pracy jesteśmy zmęczeni, a dziecko uprze się, żeby koncertować tam trzy godziny, no to może być jednak troszkę męczące. Ale porównując do innych instrumentów, które na przykład mieliśmy do tej pory w ofercie Tublu, to myślę, że tak czy inaczej ten dźwięk z tambu nie jest tak denerwujący jak przy innych instrumentach. Także nadal wybór pozostawiam Wam. Pamiętajcie jednak, że gra na instrumencie jest bardzo ważna dla rozwoju dziecka. No przede wszystkim wiadomo, dziecko się umuzykalnia, uczy podstaw e, muzyki, natomiast też bardzo ważna jest tutaj koordynacja ruchowo-wzrokowa, nauka cierpliwości, tej właśnie relaksacji, ale także umiejętności społeczne. Dziecko na przykład grając w grupie musi się dzielić z innymi osobami danym instrumentem, więc to też jest bardzo fajne. No i tutaj też rozwój emocjonalny, także myślę, że no te korzyści są bardzo duże. Na zakończenie e, chciałam dodać, że instrument ten dostał, słuchajcie, w zeszłym roku nagrodę e, Zabawka Roku dwa tysiące dwudziesty czwarty, więc został doceniony już przez rodziców, e, a dodatkowo świetnie sprawdzi się właśnie nie tylko dla tych małych dzieci, ale głównie dla starszych, ponieważ właśnie już tutaj mamy nuty, możemy się uczyć dźwięków, nutek i zagrać konkretne melodie.
Mi się podoba, dajcie znać, jak Wam się podoba tambu. Czekamy na Wasze komentarze i dajcie też znać, czy chcielibyście zobaczyć recenzję innych instrumentów z naszej oferty. Ja się z Wami na dzisiaj żegnam. Dzięki, cześć.